Dzień dobry, kochane dzieci. Witam także rodziców i opiekunów. Dzisiaj na zajęciach logopedycznych będziemy mówić głosami zwierząt. Co to za zwierzę? To koza. Jak koza mówi? Me, me, me. Co to za zwierzę? To koń. Jak mówi koń? Ja, ja, ja. A jeszcze robi tak. Co to za zwierzę? To krowy. Jak mówią krowy? Mu, mu, mu. Co to za zwierzę? Indyk. Jak mówi indyk? Gul, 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 gul. Gul, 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 gul. Co to za zwierzęta? To świnki. Jak mówią świnki? Kwi, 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 kwi. I jeszcze mówią. Mhm. Co to za zwierzę? To kogut. Jak mówi kogut? Kukuryku, kukuryku. Co to za zwierzę? Kaczka. Jak mówi kaczka? Kwa, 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 kwa. Co to za zwierzęta? To kury. Jak mówią kury? Ko, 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 ko. Co to za zwierzęta? To gęsi. Jak mówią gęsi? Gę, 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 gę. Co to za zwierzęta? To owieczki. Jak mówią owieczki? Be, be, be. Co to za zwierzę? To kot. Jak mówi kot? Miau, miau, miau. Co to za zwierzęta? To pszczoły. Jak mówią pszczoły? Bzzz. A co to za zwierzęta? To żaby. Jak mówią żaby? Kum, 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 kum. To chyba było łatwe, a teraz pobawimy się troszkę trudniej. To są żaby. Mówią kum, kum, kum. A jak mówią kum, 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 to wiecie, co one robią? Kumkają. Co to za zwierzęta? Pszczoły. One mówią bz, bz, bz. A jak mówią bz, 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 to wiecie, co robią? Bzyczą.
Co to za zwierzę? Kot. Kot mówi miau, miau. Jak kot mówi miau, to miauczy. Co to za zwierzęta? To owieczki. Jak one mówią? B, B, B. Jak mówią B, to beczą. Co to za zwierzęta? To gęsi. Jak one mówią? Gę, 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 gę. Jak mówią gę, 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 to gęgają. A co to za zwierzęta? To kury. Jak one mówią? Ko, ko, ko. Jak kury mówią ko, ko, to gdaczą. A kto to jest? Kaczka. Jak mówi kaczka? Kwa, kwa, kwa. Jak kaczka mówi kwa, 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 to kwacze. A to kto to jest? Kogut. Jak mówi? Kukuryku. Jak kogut mówi kukuryku, to pieje. A kto to są? Świnki. Jak one mówią? Kwi, kwi, kwi. Jak mówią, to chrumkają. A jak mówią kwi, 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 to kwiczą. A kto to jest? To indyk. Jak mówi indyk? Gul, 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 gul. Jak indyk mówi gul, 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 to gulgocze. A kto to są? To są krowy. Jak one mówią? Mu, mu. Jak krowy robią mu, to muczą. A kto to jest? To koń. Koń jak robi buzią? Iha, iha. Jak koń robi, to parska. A jak robi iha, iha, to rży. A kto to jest? To koza. Koza robi me, me. Jak koza mówi me, to meczy. No to jeszcze raz. Koza meczy. Koń rży i parska. Krowy muczą. Indyk gulgocze. Świnki kwiczą i chrumkają. Kogut pieje. Kaczka kwacze. Kury gdaczą. Gęsi gęgają.
Owce beczą. Kotek miauczy. Pszczoły bzyczą. A żaby kumkają. I tak wszyscy sobie rozmawiają. Pa, pa!